Witaj Polsko! Witam was w kolejnym odcinku na tym oto kanale. Ten odcinek jest dość specyficzny i dowiecie się w trakcie dlaczego, ale miałem go serdecznie dość. A my zaczynajmy i przygodę tego odcinka postanowiłem, że trzeba lecieć dalej w zadaniach i dostać się do kwatermistrza, do którego udało się przeteleportować i uzyskać od niego jego zadanie, które okazało się, że robimy jakieś magiczne e, urządzenia. Dostałem jeszcze jakiegoś Moonstone'a, który pewnie się potem przyda, a ja nie będę wiedzieć, do czego on, albo że w ogóle go mam, więc tak, tutaj szybkie sprawdzenie, żeby zrobić maszynę i, i powrót do domu i widać umiejętności chodzenia, bo nawet nie umiem trafić w portal. Dobra, szybkie sprawdzenie, co tu trzeba magicznego wykombinować. I tutaj działy się takie rzeczy, że spędziłem nad tym odcinkiem e, na surowo trzy godziny, z czego dwie to jest awczenie albo sprawdzanie po różnych recepturach e, i możliwościach, jak to w ogóle ma wszystko wyglądać. Ale okazało się, że po prostu niektórych rzeczy na razie nie da się zrobić i trzeba to zrobić jakoś inaczej, magicznie. I, i w końcu muszę zacząć czytać te opisy od questów, ale, ale, ale mi się nie chciało. I zobaczyłem, że użyłem srebra, a trzeba użyć osmu. I, i tu jeszcze na szybko wchodzi ulepszenie piecyka, które w końcu się przyda, bo okazuje się, że ulepszony piec jest lepszy niż y, normalny piec. Więc będzie ulepszanko pieca. A odcinek sam w sobie sprawił takie kłopoty mi, że już miałem po prostu dość. Ale czego nie robi się dla widzów i oglądających, więc postanowiłem, że go dokończę. I, i tak, i teraz robi, robię jakiś magiczny silikon, czy jak to tam się zwie, do czego jest potrzebna lawa. Na szczęście, uf, jeśli mam wiadro i z tym magicznym kijkiem, który mamy, udało się je zdobyć i jakieś magiczne plastry, z których będzie teraz robione E, e, część do, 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 do jakiegoś tam magicznego czegoś, czego nazwy niestety nie pamiętam, ponieważ mam demencję starczą. A jeśli doceniacie moje starania, zachęcam do zostawienia łapy w górę oraz subskrypcji, bo y, nie powiem, y, bardzo to mnie wesprze i będę widzieć, że chcecie tego więcej. A ja już mam też nagrany odcinek do przodu i jeden, który tylko wymaga w sumie montażu i wstawienia dźwięku. I, i tak to wygląda. Ten odcinek też nie będzie zbyt długi, bo mówię, jak mówiłem, tutaj była większość stania i, i nic nie robienia i próby ogarnięcia, o co chodzi z tymi wszystkimi mechanizmami, bo tak jak tutaj widać, jest potrzebny prąd do maszyny, z którą będę robić I tutaj zaczynała się magia, o właśnie do tej maszyny, do infu, infuzera, czy jak on się tam nazywał. I, i dostałem też młot pneumatyczny, ale jeszcze nie wiem, jak go naładować. Pewnie jest potrzebne jakieś magiczne coś do ładowania, a tu jest szybkie sprawdzanie, jak stworzyć jakiś podstawowy generator, który pozwoli otrzymać prąd, który wcale nie jest taki łatwy do pozyskania na tej, na tym modpacku. Więc tak. I nie powiem, ten prąd sprawia niemałe kłopoty. Na szczęście po wielu staraniach i tym, że udało mi się jakkolwiek spędzić nad tym dobrą godzinę, jak to rozwiązać, to dopiero po dłuższym czasie wiedziałem, jak się zająć się tym prądem. A do tego czasu byłem po prostu gdzieś i doszedłem do wniosku, że, że chyba po prostu zrobię to potem. I, i zająłem się innym zadaniem, tylko tu był potrzebny akurat płyta obsydianowa, do której jest potrzebna, żeby ją zrobić, taki piec do przepalenia obsydianu, a do tego są potrzebne specjalne szta- sztabki, bryłki czy inne jakieś magiczne coś, ale oczywiście znowu pokazuję, że nie umiem craftować i, i dopiero z czasem jakkolwiek y, będzie pokazane, że ten piec w sumie jest niepotrzebny i w tym odcinku skraftowałem tyle niepotrzebnych rzeczy, których już nawet nie pokazywałem, bo nie ma to zbytnio wielkiego sensu, o których tylko pewnie wspomnę, ale to, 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 to jeszcze będzie do zobaczenia. No a tutaj teraz na szybko kraftuję jeszcze jeden z automatycznych hammerów i kilof, ponieważ tak w sumie to kilofa nie mam normalnego, który by rozwalał podstawowe rzeczy. I yy, tak, tu jest szybkie sprawdzenie, że w sumie to, że mam jeden y, z hammerów, nie znaczy, że będę miał piasek, który jest potrzebny, czy pył, bo przecież jeszcze po żwirze jest ziemia, która tutaj zostaje i tych hammerów będzie potrzebne więcej. Więc tutaj było szybkie główkowanie, ile będzie mi ich w sumie potrzebne, żeby zrobić piasek, bo moje umiejętności liczeniowe nie były zbyt y, dobre i dopiero teraz się y, skapnąłem, że jest potrzebne więcej niż y, jest w sumie potrzeba. Ale zauważyłem też, że nie muszę dorabiać specjalnie dodatkowych generatorów y, cobblestone'a, tylko wystarczy zrobić z tego, ponieważ ten y, cobblestone jest pełny, drawer jest pełny i, i w sumie to samo będzie i z tego jednego, a jak nie, no to to po prostu ulepszymy, a jak na razie tutaj powstaje cała magiczna farma piasku i, i piasek będzie łączony poprzez kabelki jak w systemie obok, jednak jak widzicie, kabelków jest pięć i, i będę musiał tych kabelków dorobić, a jest potrzebny nikiel, który idzie z piasku.
A, a żeby mieć piasek, trzeba połączyć to, więc y, szybkie skopanie i, i połączenie na ten moment w bardzo ładny sposób, którego miałem dość i nawet nie chciałem na to patrzeć. Więc y, tak to będzie tylko przez chwilę i to potem już będzie zdjęte, ale, ale to jeszcze zobaczycie zresztą. Tak, a teraz widzę, że coś źle się wycięło, a, ale ogółem teraz y, doszedłem do wniosku, że trzeba, że to w sumie miejsce z mobami jest tak bardzo potrzebne, że jest w sumie niepotrzebne, więc po prostu likwiduję moby i tutaj zostanie zrobiona przyszła, przyszłe miejsce na wszystkie maszyny. I nie wszystkie będą pokazane w tym odcinku, tylko jeszcze będą niektóre pokazane w tym kolejnym dopiero. Ale od razu mogę tylko powiedzieć, że w tym odcinku nie ma zbyt takiego celu, który bez do osiągnięcia, tylko tu jest takie wszystko i, i, i w sumie nic. Bo niby coś tutaj osiągniemy, żeby pójść dalej w stronę yy, rozrywki, ale jednak to nie jest to, bo tutaj ta paczka jest teraz, już jesteśmy na takim etapie, gdzie ta paczka jest strasznie zawiła i można robić naprawdę dużo rzeczy, których w sumie nie trzeba robić, ale można. I tutaj właśnie postanowiłem, że zajmę się kurczakami, które produkują yy, zasoby. Jednak zobaczyłem, że po ostatnim wybuchu w bazie Creepera wysadził mi mojego bonsaja i drzewo mi się nie robi. Więc było mi smutno, ale udało mi się to już naprawić i postawić kolejną doniczkę bonsaja. A teraz zabieram się szybko za robienie tych śmiesznych yy, kompostowników i oczywiście najpierw zrobiłem to z półpłytek, więc potem zrobiłem to z desek, bo przecież to jest bardzo logiczne. Ale do pierwszego właśnie y, kurnika jest potrzebne trzy kompostowniki i taka ładna ścianka i oczywiście znowu obliczenia matematyczne mnie zawodzą, bo czemu by w sumie nie. Więc szczerze to jest pierwszy odcinek, który w sumie miał powstać z celem, ale powstał bez celu, bo jednak moje plany się trochę zmieniły i tutaj robimy magiczny cyk i, i magicznie pojawia się pomieszczenie, gdzie będą leżały kurczaki. I teraz jest potrzebna klatka dusz, w której będziemy zmieniać kurczaki na dusze, czyli po prostu yy, tak zwane K F C. I, i kurczaki będą zadowolone z tego, że mogą y, żyć w tym miejscu i trzeba dorobić jeszcze kompostowników, bo byłem zdania, że te kury nie będą takie ciężkie do zrobienia, a się okazuje, że dalej nie wiem, jak to zrobić. Więc jeśli macie jakieś pomysły i jakieś y, porady, bądź graliście lub u kogoś oglądaliście i chcielibyście y, dać jakieś rady, co mogę zrobić, to też chętnie je przyjmę. Tutaj powstaje jeszcze ulepszarka, w sensie ulepszarka, e, rozmnażarka, o tak, dla kurczaków. I oczywiście tutaj moja dusza perfekcjonisty zobaczyła, że nie jest równo, więc musiałem jeszcze powiększyć ten pokój.
Ale tak, więc jeśli macie jakieś porady, czy yy, różne jakieś tipy, które chcielibyście przekazać, chętnie przyjmę je w komentarzach, też yy, chętnie przyjmę subskrypcję od was. A tutaj właśnie powstaje znowu kolejny przedmiot, którym jest ta, to K F C, gdzie wsadzając kurę można uzyskać mm, jej duszę. Przy okazji oczywiście była magiczna koza, która dała róg. I, i ten róg w sumie jest do niczego i, i nic w sumie nie robi. Ale tak, tutaj powstaje właśnie w K F C pierwsza dusza, która jest potrzebna do zrobienia kurzych nasionek poziomu pierwszego, a tych poziomów jest od hu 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 jeszcze troszkę. No i żeby wszystko mieć blisko, oczywiście tutaj powstaje farma tych kurzych nasionek i, i będziemy rozmnażać, ponieważ do ulepszania tych kurczaków już tam lepszych niż tych normalnych, podstawowych, które nic nie dają, będzie potrzeba od groma tych y, nasionek, więc na razie powstaje taka y, farma z siłą roboczą o nazwie ja. A potem pewnie to już będzie trochę bardziej zautomatyzowane, jeśli będzie tego potrzeba na większą skalę, a na razie to w sumie jest to tak potrzebne, że, że te kurczaki to w sumie były robione tylko po to, żeby chyba były. No, ale tutaj widać właśnie, jak działa to cała maszyna, że wsadza się dwa te same kurczaki, bądź dwa różne i wtedy one się ze sobą rozmnażają i tworzą jakieś inne kurczaki i na przykład można stworzyć kurczaka, który daje żelazo, ale to do... No i też czekam na opinię, jak wam się w sumie podoba ta cała seria, bo widzę, że dużo z was ogląda, też dużo łapkuje, ale też widziałem, że bardzo dużo osób, które ogląda te filmy, też nie subskrybuje kanału, więc jeśli chcecie, tą subskrypcję możecie zostawić. Wiem, że już dzisiaj powtarzam się któryś raz, ale, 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 Aleksandra. No i tutaj widzieliście, jak robię lawowego kurczaka, bo myślałem, że w sumie będzie potrzebny, bo zauważyłem, że jest do czegoś potem potrzebny, ale okazało się, że ten oto kurczak nie daje w sumie nic. A czerwone kurczaki robi się po prostu z jajka i, i czerwonego barwnika. I tutaj były akurat y, rozmnożone. No i, i tak sobie wyglądają te, te jajeczka. I teraz doszedłem do wniosku, że trzeba zrobić odcinek trochę bardziej ciekawym, bo nic by się w sumie nie działo, więc zrobiłem zbroję, wziąłem rzeczy i poszedłem do tego wielkiego dungeona, co jest niedaleko. I, i w sumie tutaj tak też wszystko skróciłem, bo dosłownie to są cztery korytarze na krzyż, pięć korytarzy, gdzie po prostu są skrzynki i bardzo dużo dobrych surowców stąd było, a też czasem były po prostu okropne surowce.
Więc w sumie ta wyprawa nie była zbyt ciekawa do oglądania, więc skróciłem tak tylko do najważniejszych momentów, żebyście widzieli, jakie można w sumie zebrać stąd yy, fanty. Nie jest to zbyt ciężki ten dungeon, ale też patrząc na to, że mam te magiczne super spodnie, to, to mi się udało tutaj łatwo wszystko zrobić. No i też diamentowy set. Tutaj oczywiście musiały zaatakować mnie jeszcze śmieszne szczury. Znowu próba y, otwarcia magicznego kółka, z czego itemy są bardzo fajne. Oczywiście y, atak przemocy na dzieciach. Znowu próba otwarcia skrzynki i tu już zacząłem się uczyć i już byłem szczęśliwy, że się nauczyłem, ale oczywiście w skrzynce było gówno. I, i, i tu znowu się w sumie oduczyłem. I znowu mord na obywatelach tego dungeona. Znowu szczury. I tak w sumie ciągle wyglądała ta rozgrywka, że jak nie szczury, to zombie, to szkielety, to wiedźmy. I tu jeszcze pojawiła się koza, którą zabiłem, zanim w ogóle cokolwiek zrobiła. I oczywiście muszę wam przedstawić moje umiejętności, a raczej ich brak w klikaniu. I przeprowadzić kolejny mord na, na dzieciach tego serwera. I, i wpaść w pajęczynę. Tutaj akurat udało się otworzyć jedną ze skrzynek i zauważyłem, że jak te skrzynki się nie trafia, to dostaje się lepszy lód niż jak kuźwa trafiam w te gówno, więc posrany jest ten, ten, albo ja po prostu jeszcze nie rozumiem tych skrzynek. Ale tutaj akurat trafił się bardzo dobry, dobry lód, gdzie było dużo surowców, które pewnie przydadzą się potem i trafiło się właśnie ta magiczna sztabka, która wygląda jak szczoch, który przyda się akurat w kolejnym odcinku, który zobaczycie. Bo ja jeszcze nie wiem, jak ją się zdobywa, na szczęście były trzy, a są potrzebne w sumie trzy do kolejnego tego magicznego przejścia. I, i co? I kolejne skrzynki się udało otworzyć i, i, i popatrzcie, że tu jest gówno, jak otwiera się z tym, że się udało wszystkie te o, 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 obrotki, to leci total syf, a tutaj można było zobaczyć, co mam w plecaku i jakie tutaj udało się wziąć surowce i szybkie pokazanie na to, jak to w sumie wyglądało. No i mówię, to jest kilka tuneli na krzyż i to jest tyle. Tu jeszcze mamy End City do zwiedzenia i tu jest jeszcze jakieś małe gówienko, które też pewnie będzie chciał zwiedzić, ale to potem, bo samo kopanie się tutaj zajęło pół godziny. No i teraz szybkie pokazanie jeszcze na koniec, jakiej temu udało się zdobyć i kończymy ten odcinek. I tym oto akcentem żegnam się z wami. Mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze w kolejnym odcinku. Jeśli pod tym odcinkiem będzie duża aktywność, to odcinek wrzucę jak najszybciej, a my się widzimy w kolejnym. Do zobaczenia, cześć i bu.